Przed nami zaczął się mecz Pawlo Team kontra Lenie Zagórów.
Lenie w natarciu. Pawlo będzie odpowiadał, idą 2 na 1. Aj, duży błąd tutaj zawodników Pawlo. Chciałbym zaznaczyć, że Pawlo postanowił odznaczyć się pewną odmiennością i wybrać inne stroje niż białe bądź żółte. Zawodnik Pawlo wypchnął się zbyt do prawej strony. Tam był potencjał na strzał. Trener Pawlo Team przywołuje swoich zawodników na połowę boiska. Na spokojnie, remis tutaj jak widać wystarczy. Widać, że bramkarz ma odpowiednie rękawice, piłka się klei. Mimo tego, że ta piłka jak widać jest ślizga. Zawodnicy to udowadniają. Przeleciała wszystkich jak torpeda. Lewą stroną rozegrają zawodnicy Lenia Zagórów. Przez środek jednak. Pawlo świetnie rozgrywa. Idą prawą stroną. Piękna długa piłka, jednak niestety nie dotarła do nikogo.
Brawo, teraz, teraz! Bananek jeszcze trochę i zmiany ma.
Pawlo zaczyna od obrony. Do prawej strony. Świetne rozegranie, to aż się prosi o strzał. Niestety prawa noga służy mu tylko do wsiadania do tramwaju bądź pociągu, zależy gdzie i w jakim miejscu jest.
Odwróć grają. Sam 1 na 1!
Zawodnicy Lenia tutaj bardzo blisko, zawodnicy Pawlo blokują. Spokój od obrony od nowa, wyjaśniałem zawodnicy. Chciał przechytrzyć bramkarza.
Brawo, Szymon.
Długa piłka.
Już Jasiu, przewaga jesteście! Szymon jest! Jest Jasiu, przewaga!
Krzysiu, Krzysiu, prawa!
Bardzo blisko. Powiem szczerze, strzał na dość dobrej wysokości, jednak nie udało się.
Blisko, Chris, jedziemy!
Długa piłka kompletnie do nikogo. To jest Polska Mołdawia? Nie, nie, tutaj żartowałem oczywiście, proszę się nie martwić. Tutaj jest jakiś pomysł taktyczny jednej i drugiej drużyny, w przeciwieństwie do Polska Mołdawia.
Brawo, Chris, brawo za walkę. Zostań, zostań teraz, Chris, złap oddech. Myszka, wyskocz, wyskocz, myszka, jeden. Dwojony Maciek.
Wszyscy zawodnicy w żółtych koszulkach byli za linią piłki, co nie pozwoliło na zbyt dobre rozegranie. Był strzał rozpaczy jedynie do wyboru i został on wybrany. Przebija się tam lewą stroną. Kontra Pawlo Team. Świetna sztuczka techniczna. W FIFA to by miał 5 gwiazdek. Strzał sprzed pola, bramkarz zasłonięty i Pawlo Team wygrywa 1-0. Patryk Jasiak strzelił tego gola.
Kurwa jest armata, nie? Na napadzie. Dobra, to była twoja akcja.
Gdzie weszła armata? Do jakiego zespołu armata weszła? Bo usłyszałem armata na... No właśnie dlatego się pytam, w którym zespole.
A. Na ławce 99.
No Pawlo i Lenie. No to dobrze masz. Pawlo i Lenie.
Zawodnicy Pawlo Team po drugą bramkę. 2 na 1. No, zamysł zamysłem, ale taką sytuację trzeba niestety skończyć.
Nie, nie. Nie, bo ja tylko stop w tabeli. Nie, to tam też.
Nie dogadali się zawodnicy Pawlo Team, na czym skorzystali zawodnicy Leni. Oj, bardzo złe zagranie, chociaż zamysł całkiem ciekawy. Świetna długa piłka.
Cofaj, Jasiu, cofaj! Jedź!
Świetne rozegranie do prawej strony. Strzał niestety pozostawia wiele do życzenia. Było bardzo blisko tutaj, żeby stworzyć groźną sytuację. Jak widzimy, czasem decydują centymetry, a nawet milimetry.
Brawo!
Świetny strzał z prawej strony. Piłka dla zawodników w czarnych koszulkach. Jaki będzie pomysł na rozegranie tego autu? Rozegranie przez obronę tym zawodnikom się nie śpieszy, oni mają wynik.
Bano z tyłem, z tyłem, Bananusz!
Lenie się wzięły do pracy, czy remis? Bardzo blisko. Praktycznie przy słupeczku.
Brawo, Bana!
Słucham?
Trzymaj na siebie!
3 na 2, robi się 3 na 3.
Brawo i szukaj!
Szkoda, że tak się skończyła, świetna akcja. Sędzia kończy pierwszą połowę meczu. Zaczęła się druga połowa meczu Pawlo Team kontra Lenin Zagórów. Przypominamy, że Pawlo Team wygrywa 1-0. Czyżby było za chwilę 1-1? Zatrzymani zawodnicy Lenina. Było blisko, żeby dobiegł tutaj zawodnik Pawlo. Jak widzimy, cały czas to jest wszystko na styku. Świetne rozegranie, 3 na 2 się nam zrobiło. Tylko dwóch na lewej. Informuję, że reprezentacja Polski strzeliła na 3-2, a Pawlo nie wykorzystał swojej szansy na 2-1. Wiem, poinformowałem.
A ile jest? Przepraszam, ponawiam, reprezentacja 2-1. A tu jest 1-0.
Bartuś, Bartuś!
Dobra. Zaczynamy od bramkarza akcję. Ale to przyjął, nawet nie był świadomy. Opanowanie. Kontrola. Zmiana w drużynach, w dwóch drużynach, w obu drużynach, przepraszam Państwa. Już myślałem, że Lenie zremisują po tej akcji. Powiem szczerze, już chyba wszyscy, co mogli się tam obić, to się obili. Zaczynamy od bramkarza. Pawlo będzie rozpoczynać. Chyba się trochę zamknęli tutaj niestety. Wyjaśnił sytuację. Sędzia zagwizdał faul, trochę nieprzepisowe tutaj zachowanie. Zawodnicy tutaj sugerują, żeby zawodnik wykonujący strzelał. Zobaczymy, jakie on ma w głowie rozwiązanie. To rozejrzał się, potarł głowę, analizuje sytuację. Jednoosobowy mur. No i niestety piłka zawodników Pablo, niestety akcja skończyła się na... Na czym się skończyła, czyli w sumie na niczym. Bez pałacu nie ma pałacu, cytując klasyka.
Sędzia pokazał tutaj swój kunszt techniczny. Bardzo blisko tutaj był słupek. Faul, sędzia uspokaja. Czy zawodnicy Lenia coś z tego zrobią? Oj, bardzo brzydko. Zawodnik popchnięty w plecy. Piłka obita o mur i zaczynamy od autu. Piłka wybita na drugą stronę. Tego się trzymajmy. Na razie spokój dla zawodników Pawlo. Rozgrywają. Ajajaj. Powiem szczerze, że od jakiegoś czasu nie widzieliśmy żadnej ciekawej solidnej akcji. Liczymy, że to się zaraz zmieni. Ile zostało do końca? Mordo? 3,5 minuty do końca. Tutaj. Długa piłka. Sędzia faulowany. Sędzia, przepraszam, bramkarz faulowany. Sędzia nie, sędzia nie, sędzia spokojnie. Sorry.
Dobra, nasz! Tył! Tył był! Marek jeszcze!
Trener każe uspokoić grę tu przy linii. Państwo tego pewnie nie widzą. Spaliło na panewce niestety, ale poszło bardzo ładnie. Zawodnicy Lenia zaczynają od obrony. Pierwszy zawodnik zgubiony. Niestety skończyło się jak się skończyło. I 2 na 1.
Sam, ale masz plec! Sam!
Koniec meczu, proszę Państwa. 2-0 już, a minut zostało 2.
Co strzelił?
Patryk Jasiak strzela gola. Widzieliśmy tutaj świetny pokaz driblingu, idealne ustawienie się i świetne wyprowadzenie szybkiej kontry. Dzieci w przedszkolach można by tego uczyć. Pawlo już może być spokojny do końca.
Mamy finał. No. 2-1, koniec.
To więcej bym zgadł.
Nie wiadomo, Francja, Hiszpania grają teraz.
Czy będzie honorowy? Patryk Jasiak jakby tutaj zachęcony tą bramką. Walczy do końca.
Mogę już siedzieć.
Michał, wejdziesz zaraz na kamerę?
Właśnie nie wiem. Jasiu strzelił gola, tak?
Na pewno?
Też mi się wydaje, że nie, ale...
Nie, ja się to podawał.
No.
9-9 strzeli gola.
Pan Krzysztof strzelił gola. Kibice mówili tutaj, że jest armatą i okazało się, że tak jest. 3-0 dla zawodników Pawlo Team. Jednak prawdziwi kibice to zawsze będą najlepsi eksperci. Bramkarz tutaj jeszcze prowokuje.
Patrz, tu tył!
Uj, uj, uj. Podkuszony przez kolegów i przez zawodników nie trafił już czysto w piłkę. Sędzia zakończył ten mecz 3-0 dla zespołu Pawlo Team. Jednak Lenie postawiły się, mecz nie był tak jednostronny, jak mówi o tym wynik. Dziękujemy.